Wiele jest dziwów i mocy i potęg na tym Bożym świecie. Największa z nich ludzka potęga. On na wzburzone wypuszcza się morze, jednej łzy żalu nie roniąc spod powiek. On matkę ziemię lemieszami orze, muły i konie zaprzęga. Człowiek. Płochy ród ptaków on chwyta, mądrze rzuciwszy na nie sidła. Zwierz dziki przed nim umyka, on grzywiastego konia jarzmem pęta. Na brzeg wyciąga dzieci morskiej fali. Tura górskiego obali i byka. On szybkiego jak wiatr dźwięku mowy nauczył się mądrej i wieszczej. Miasta buduje, rynki, agory i stawia w miastach dachem kryte dwory, by go wiatr nie zmógł i deszcze. Leki wynalazł na groźne choroby. Wszystko złe mądrym przewalczy sposobem. Nie ujdzie śmierci. A mając od bogów tę zdolność daną jemu, tę moc niepojętą, grzech albo cnotę wybiera. Kto bogów prawa szanuje, wolę ich tajemną, urasta na bohatera. A kto na cnotę i prawo się ciska, niech nie zasiada u mego ogniska, nie radzi ze mną.